Żeby rozpalić ognisko w lesie, należy oczyścić miejsce do gleby mineralnej, przygotować materiał w miarę suchy.
Tutaj mam korę z brzozy, żeby po prostu szybciej się rozpaliło.
I takie cienkie paski można urwać parę, to nie stanowi żadnej szkody i to jest bardzo dobry materiał do podpalenia zamiast papieru.
Na górę pójdzie cienkie gałązki z jodły i
Dawaj Cześku tam go troszkę takich jak najdrobniejszych. Układamy to od najcieńkszego na mały kopiec. Podpala się. Patrz, pięknie się ta kora brzozowa zajmuje. Nawet może się udać od jednej zapałki. W miarę tam rozpalania dokładamy powoli coraz grubszy materiał. On się nam bardzo ładnie pali. Bardzo ważny jest zdrowy rozsądek przy rozpalaniu ogniska w bezpiecznej odległości, bo las rośnie powoli, a płonie szybko.
zapraszamy na przystanek Bieszczady.